Zapomniane gospodarstwo w zasadzie przy samej granicy polsko-niemieckiej. Widać, że od bardzo dawna już tutaj nikt nie mieszka. Tutaj drzewo runęło, burząc w ten czas kawałek tej szopy. Gałęzie oparły się na dachu, ale mam nadzieję, że jeszcze da się wejść do środka bez żadnego problemu. Mamy też tutaj obok stodołę. Myślę, że zostawimy sobie ją na samym końcu. Próbujemy najpierw wejść do wnętrza domu. Wychodek. Coś mi się wydaje, że to będzie świetne miejsce. O kurde. I to całkiem mroczna. Ale żyrandol. Zobaczcie to. Rodem z P R L u. Są tutaj jakieś lekarstwa. Fersandium. Woda utleniona. O kurde, zobaczcie, jaki piękny wazon. Również z P R L u. Wchodzimy teraz do sypialni, w której stoi całkiem fajny piec kaflowy. Tutaj się już podłoga załamała. Gdzieś to już widziałem kiedyś.
Obok nas, obok domu dość ruchliwa ulica. Ale to nic, wcale to nie przeszkadza w niczym. Troszkę hałasują auta, ale damy radę. O, jest, będzie data. dwa tysiące dziesiąty rok, kawa. Cafe Premium, M K Cafe. Portfel na pewno pusty. Zgadza się. Ale w szafie nadal wiszą ubrania. I to całkiem w dobrym stanie. Zobaczcie te futro. Mountain. Wygląda jak jakieś góralskie. Troszkę ozdób na ścianach zostało. Wersalka. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co jeszcze kryje ten dom. Lodówka Siemensa. Zapewne pusta. Tak jest. Kolejny pokój. To już chyba był salon, chociaż też jest jakaś kanapa. Pralka. W zasadzie całe wyposażenie zostało. Tutaj również ubrania. Kuchnia? Taka kuchnia połączona z toaletą. O kurde, takiego miksu jeszcze nie widziałem.
Znajdziemy coś interesującego w tych śmieciach. Maszynki do golenia. A tutaj nawet żyletka. Polsilver. Jedna chyba z najsławniejszych z czasów P R L-u. O, tu jaki ładny kredensik. Kurde. Tutaj widać, że czas się zatrzymał z trzydzieści czterdzieści lat temu. Nie idzie otworzyć? Zamknięte. Talerzyki. Łubina? Chyba łubina. Kieliszeczki też są, oczywiście. W każdym polskim domu muszą być. W razie jakby ktoś z rodzinki wpadł w odwiedziny. Zobaczcie te mandarynki. Szkoda, że nie żywe. Kubeczki. Wałbrzych. Z Wałbrzycha. Tutaj metalowe blachy zniknęły z pieca. Piece świetne były. I ugotować można było, i ogrzać dom. A to co? Chyba magiel. Tak mi się wydaje. Tu raczej nie będziemy wchodzić. Idziemy do piwnicy. Zobaczcie, jak były te schody wyrabiane. Po prostu były wyciosane. Wygląda to trochę jak piaskowiec. Aczkolwiek może nawet to jest piaskowiec. Strasznie się kruszy. O, tutaj chyba nie pozwiedzamy. A, wszystko zalane. Dobra. Idziemy na górę.
Ale domek bardzo fajny. Znowu wróciły klimaty polskie. Choć jestem w drodze do Holandii, zawsze się coś znajdzie po drodze ciekawego. Teraz od czego zaczynamy? O kurde, jakie futro. Kilka telewizorów. O, coś dla kucharki. Dobra kuchnia. Stare przepisy. Przystawki. Karteczka. Ciekawe, co to będzie. Dobra. Nic konkretnego. O, jakaś skrzyneczka, ale pusta. Myślałem, że znajdziemy jakiś skarb. O kurde, zobaczcie, jaki komplet filiżanek. No to mi się podoba. Z czego to może być? Zaraz sprawdzimy. Wałbrzych. Made in Poland. Piękne. Klosze do lampy. O, co tutaj mamy? Zeszyt. Matematyka. Zgadza się. Notatnik akademicki. dwudziestopięciolecie P R L-u. Działka, moje hobby. Ciekawe, ciekawe książki. Tapeta jeszcze zapakowana. Zakłady wyrobów papierniczych Częstochowa. Kurde, ale świetna.
I bardzo dużo lektur schowanych w kartonach. Tutaj mamy nawet skórę, zobaczcie. Ciekawe jaka firma. Ale nie widać. Nie będę tam grzebał. Jakiś kamerlik mały, ale zobaczcie, jakie ładne okna. Tutaj kolejne pomieszczenie. Ale dlaczego tutaj tyle telewizorów? Czyżby ktoś się zajmował naprawą? Jest też zdjęcie ślubne pary, która tu mieszkała kiedyś. O, tutaj też sporo rzeczy zostało. Zaraz zobaczymy, co tu ciekawego jest. Jakie daty. Herbata odchudzająca, ale daty nie ma. Kukurydza konserwowa. dwa tysiące czwarty rok. Sporo czasu minęło. O, jakie ładne kieliszki. Zobaczcie. Kolorowe. W każdej szafce coś możemy znaleźć ciekawego. A w szufladach? O, już niewiele. No pewnie już też wszystko przeszukane. I co miało jakąś wartość, to zostało zabrane. O, tutaj też jakaś graciarnia. O. Lemon Extra. <laughs> Nie pamiętam tego proszku, ale zapewne mama w nim prała.
Tutaj kolejny budynek. Ogólnie to tutaj bardzo dużo jest jeszcze do zwiedzania. Akurat mam czas, więc miejmy nadzieję, że będzie warto pochodzić jeszcze po tych wszystkich stodołach. Dużo lekarstw. Rapocholin. To kojarzę. Co tu jeszcze mamy? Gapsi Raplax. To nie wiem, do czego było. Dużo różnych guzików. O, tutaj też już nic nie widzę ciekawego. Mamy jakąś monetę. dziesięć groszy. Idziemy dalej. Zobaczmy. O, noga od maszyny. Też fajna. O. Tylko gdzie teraz wejdziemy? Się zastanawiam. A, to tu wchodziliśmy. Teraz możemy wejść na sam strych. Zobaczymy przy okazji, co jest na szafie. Też jest troszkę rzeczy. Ogólnie dom jest bardzo duży i całkiem fajny. O, o. Tu coś pomieszkuje. Zobaczcie. Tylko gdzie teraz jest? Miejmy nadzieję, że daleko stąd. Chyba już nic ciekawego nie znajdziemy tutaj. Oczywiście przejdziemy się jeszcze. Tam jest akwarium.
No nie mam co wam pokazać na strychu, dlatego będziemy szli dalej. Wyjdziemy z budynku i przejdziemy się jeszcze zobaczyć do stodoły. Może został jakiś sprzęt gospodarczy. W takich domach można znaleźć naprawdę wszystko. W stodołach tym bardziej. A czy tu już byliśmy? Tu jeszcze nie byliśmy. Jakieś lekarstwa, obuwie. O dziwo nie spotkałem jeszcze ani jednego szczura. Przeważnie latają gdzieś. Dobra, idziemy na dół. Mamy już wszystko. Byliśmy już wszędzie. Możemy na spokojnie schodzić na dół. Udało się bez szwanku stąd wyjść. I od razu uderzamy w stodołę i sprawdzimy, czy kryje ona coś ciekawego, czy to po prostu już tylko ruinka. O kurde. Stare rowery, ale fajne. Wóz pełen drewna. Nie wiem, czy wiecie, takie drewno, które naprawdę sezonuje już wiele lat i jest to na przykład dąb, jest naprawdę bardzo wartościowe. Tu kolejny rower, wozy, łóżko stare i wejście na górę. Tylko te schody nie wyglądają zbyt ciekawie, więc raczej tam nie będę wchodził, ale spróbujemy wejść tutaj. Tu jest jakaś maszyna, pełno odchodów od jakichś zwierząt, które przychodzą tutaj regularnie. No tu jest więcej maszyn. O kurde. I całkiem dobrze to wygląda. Pewnie jeszcze działają normalnie.
Któregoś dnia trafię na jakąś deskę, która nie wytrzyma mojego ciężaru. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj lecę dalej szukać ciekawych miejsc. Tu jeszcze coś jest, ale nie będziemy tam wchodzić. Możemy jeszcze tutaj zerknąć przez drzwi, co się znajdowało w tym pomieszczeniu. Tylko trzeba uważać, bo te drzewo jednak uszkodziło konstrukcję. Piec? Może jakaś wędzarnia? Czy coś w tym rodzaju. Możliwe. No kiedyś na pewno gospodarstwo tętniło życiem. Teraz to już tylko rozpadająca się ruinka. Tutaj to już w ogóle nie ma wejścia. Ani dachu, wszystko się zwaliło. Dobra, moi drodzy. Tym widokiem rozpadającego się gospodarstwa zakończę dzisiejszą eksplorację i zachęcam Was do wpadania częściej na mój kanał. Będę Wam pokazywał właśnie podobne miejsca. A teraz już żegnam się z Wami i do zobaczyska niebawem. Na razie.